I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że sobie wydamy aż dwieście widzowie gemów, więc musicie koniecznie oglądać do końca, bo dwieście gemów to uwierzcie widzowie, że jest sporo. W tym momencie mam pięćset dwadzieścia siedem, a widzowie na koniec odcinka będę miał lekko ponad trzysta, więc koniecznie widzowie oglądajcie do samego końca. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi próg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. Po pierwsze, moi drodzy, to możecie zaobserwować, że wbiłem świeżo pięćdziesiąt siedem tysięcy pucharków. No wiecie widzowie, że ja jestem kompletnym widzowie wariatem i wbijam widzowie po y, pięćset pucharków dziennie. Jak mam słabszy dzień, jak mam lepszy dzień widzowie, no to potrafię nawet wbić tysiąc czy ponad tysiąc. Jak ja zrobiłem w tym sezonie widzowie push z pięćdziesięciu koła na pięćdziesiąt w tym momencie siedem, a sezon jeszcze będzie trwał osiemnaście dni widzowie, więc giga, giga jeszcze dużo sobie podbiję, tak myślę, że sześćdziesiąt widzowie, sześćdziesiąt dwa, myślę, że powinno być, sześćdziesiąt dwa tysiące pucharków, myślę, że powinno być. Jak nie, no to sześćdziesiąt myślę, że na pewno, myślę, że sześćdziesiąt będzie na pewno i tego będę widzowie spokojny, ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek widzowie. Dzisiejszy odcinek jest o widzowie wielkich zakupach. No i widzowie, yy, tak, to nie był żaden clickbait dotyczący tego, że, wyka-, że wydamy widzowie dwieście gemów, bo tak się stanie. Jeśli wejdziemy sobie w sklep, to tutaj mamy widzowie taką piękną ofertę spray, widzowie spray różnych widzowie to y, drużyn. Replay Totem, Zeta, widzowie Division, y, czy też FUT, y, FUT Esports, y, widzowie Navi, S K, no różne, różne, różne drużyny. Ale widzowie, nie jestem taki, <laughs> że kupię te wszystkie spraye, no widzowie, no dwadzieścia dziewięć gemów kosztuje jeden. No taki ja akurat w tą stronę nie pójdę i w taki szalony nie będę, ale będę widzowie bardziej szalony, bo jeśli wejdziemy sobie w katalog, i jeśli sobie wejdziemy tutaj w motywy i w taki pucharek widzowie Mistrzostwa Brawl Stars, yy, no to moi drodzy, zobaczcie, są emotki, yy, triby, no różne, różne, Zeta taką ma fajną, Jessie, S K, yy, Navi, Totem, to co przed chwilą mówiłem, FUT i wiele, wiele innych. Tutaj widzowie są ikony gracza, a tutaj właśnie te spraye, które pokazałem jako pierwsze. No i widzowie, jeśli możecie wiedzieć lub nie, no to jeszcze, no teraz obecnie nie, ale widzowie, yy, no w poprzednim roku i w poprzednich latach nawet Polacy reprezentowali właśnie Zeta Division i widzowie, no Zeta na zawsze w serduszku, tak widzowie, żadne S K, żadne Navi czy top, Totem, widzowie, tylko Zeta, tylko Zeta, moi drodzy, a ja nie mam ani ikonki, ani moi drodzy yy, widzowie, no sprayu, ani też widzowie odznaki, no więc musimy dzisiaj coś z tym zrobić. No a po drugie, moi drodzy, teraz obecnie o, yy, Polacy, czyli Nowy Gero oraz Miał, reprezentują barwy FUT Esports, więc moi drodzy, no nie pozostaje mi nic innego niż kupić widzowie dwie ikonki gracza, <laughs> czyli moi drodzy ZETY Division oraz y, FUT Esports. To już tutaj mam widzowie czterdzieści gemów y, wydane. Tutaj moi drodzy Zeta Division oraz FUT Esports, to tutaj już mam moi drodzy sześćdziesiąt wydanych, co nam daje w sumie sto. I tutaj moi drodzy Zeta Division oraz FUT Esports, tutaj również sześćdziesiąt, co nam daje sto sześćdziesiąt moi drodzy. Więc sto sześćdziesiąt gemów dzisiaj sobie wydamy, <laughs> moi drodzy. No nie, no dobra, co ja robię, co ja robię? Czemu ja nie mogę kupić albo Zety, albo FUT, tylko muszę kupić i to i to. No widzowie, FUT kupuję dlatego, bo obecnie nas reprezentują Polacy yy, FUT Esports, a Zeta na zawsze w serduszku. Przecież Polacy przez tyle lat, widzowie, reprezentowali barwy Zety, no to widzowie, że teraz nie reprezentują, to nie znaczy, że już Zety nie lubię, tak? No po prostu widzowie, trzeba kupić i to, i to. Powiedzcie, czy tylko ja jestem taki wariat sportowy, czy wy też. I napiszcie mi sobie, pochwalcie się, jakie wy macie odznaki, spraye oraz ikonki gracza. Ja, moi drodzy, w tym momencie może zacznę od tych najdroższych, żeby widzowie po prostu przeboleć to. To kupmy sobie, widzowie, te spraye. I tak by the way, moi drodzy, nie wiem czy wiecie, nie wiem jak jest z ikonami i z odznakami, ale wiem, że ze sprayami jest na pewno tak, moi drodzy, że i to jest ostatnia szansa. Zobaczcie, za jeden dzień, moi drodzy, tutaj, za jeden dzień już nie będzie można kupić tych spray. Nie wiem jak to jest z ikonkami, widzowie, i z odznakami, ale spray już nie będzie można kupić za jeden dzień. I widzowie, spraye mają być, wyglądać jakoś inaczej, że teraz już ostatnia, ostatnia szansa na kupienie spray. Tak jak mówię, nie wiem czy odznaki i ikonki też się to wliczają, ale wiem, że na pewno spraye i już więcej taki, w takiej formie ich nie będzie. Będą podobno jakieś zmienione, widzowie, więc tym bardziej chcę kupić, żeby były takie w miarę O G. Dobra widzowie, po prostu zamykam oczy i kupuję. Dobra, trzy, cztery, dobra widzowie. Mm, zamknąłem oczy, mam już? Dobra, <laughs> chyba mam, widzowie. Dobra, spray kupiony, nie no dobra. Co ja robię, moi drodzy? Dobra, zamykamy oczy, ja nie chcę patrzeć, jak ubywa mi gemów. Dobra, widzowie, kupione. Ja w ogóle w prawy górny róg dzisiaj nie będę patrzył na tym odcineczku, widzowie. Prawy górny róg tutaj mnie nie <laughs> interesuje dzisiaj.
Ja tam mam cały czas ponad pięćset gemów, moi drodzy. Ja w ogóle nie biorę pod uwagę, że jest inna sytuacja. Kupujemy sobie, moi drodzy, również teraz to najdroższe, bo to jest, te odznaki są droższe od ikonek, więc sobie kupujemy również Z T. Dobra, widzowie, Jessie, to, to jest nawet spoko, widzowie, to jest nawet spoko, więc kupujemy to, widzowie. Yy, tak naprawdę to chyba, no totem ma spoko, no widzowie, ale FUT też nie ma złej, FUT też nie ma złej, yy, widzowie, dobra, kupujemy, to nie, ja po prostu nie mogę patrzeć, jak mi ubywa gemów, no ale widzowie, tyle zbierałem, więc trzeba wydać na, na coś, tak? Trzeba na coś wydać, moi drodzy. I zostały nam ikonki, więc widzowie, całe szczęście, całe szczęście, że widzowie jeszcze czterdzieści gemów wydam. Dobra, okej, mamy to. Mamy to, widzowie. Dobra, szybko kupujemy, widzowie, szybko to kupujemy i dobra. Koniec, ile? Yy, trzysta siedemdziesiąt trzy, widzowie, trzysta siedemdziesiąt trzy. I tak dobrze, i tak dobrze, widzowie, że trzysta siedemdziesiąt trzy. Bo myślałem, że zostanie mi lekko ponad trzysta, a nie zostało mi lekko ponad trzysta, tylko prawie czterysta. Dobra, nie jest źle, widzowie, aż tak nie jest źle, ale... Oj, dobra, nie wracajmy do tego tematu, najlepiej wyjdźmy z tego, widzowie. I teraz y, tak, teraz tak, wejdźmy sobie i chcę sprawdzić, czy na przykład taką Jessie, y, no właśnie nie, no właśnie nie, tylko jak będę grał Jessie, to będę miał taką ikonkę, w sensie odznakę. Yy, gdzie ja mam, dobra, Stu też taką ma, Stu też taką ma. Ma taką? Gdzie jest ta odznaka moja? Gdzie jest ta moja odznaka, widzowie? Yy, moi drodzy, co? Czekajcie, bo ja jestem, widzowie, jakiś... Yy, gdzie jest Jessie? Moi drodzy, gdzie jest Jessie? Tu jest Jessie. Tu jest Jessie, moi drodzy. Yy, chwila. <laughs> Chwila, moi drodzy, bo ja już nie mogę. Ja nie mogę już, moi drodzy. Jeszcze raz tu wchodzę. I teraz tak, i teraz tak, moi drodzy. Mm, ten pucharek. Okej. No okej, ale ja coś innego chcę. Dobra, zmieńmy sobie tutaj na... Dobra, przetestujmy to. Zmieńmy sobie, widzowie, na Z. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu w ogóle też pozmieniamy to na Z. Będzie tak, mi się wydaje, że najlepiej. Yy, Gdzie to jest, moi drodzy? Zaraz znajdź tutaj Z. Stop! Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania. Teraz znajdź tutaj Z, tu jest Z. Yy, dobra, i tu też zmieńmy na tą Z. Gdzie jest, czemu to tak ucieka? Czemu to jest takie jakieś inne? I tu będzie, tu będzie na pewno ta Jessie. Tu ta Jessie będzie na pewno, moi drodzy. Yy, gdzie jest Jessie? Teraz tutaj znajdźmy Jessie. Nie jest takie łatwe, widzowie, takiej ilości znaleźć daną postać. Mm, widzowie, nie ma. Nie ma tego.
Gdzie jest Jessie? O, tu jest Jessie? Tu jest Jessie, to jest to? Nie, to nie jest to. Yy, widzowie, czy tej odznaki nie ma, czy co jest grane? Czy co jest grane, moi drodzy? Yy, tu jest, dobra widzowie, ja naprawdę jestem jakiś inny. <laughs> Ja naprawdę jestem jakiś inny. Jest ta odznaka, jest ta odznaka. Tak się prezentuje profil Agent Xa teraz. No widzowie, spoko, spoko to wygląda. Nie wygląda najgorzej. Jeszcze jakbyśmy zmienili jakiegoś skina, to jeszcze by to wyglądało lepiej. Sorry tutaj widzowie za ekran. Ale dobra, no tak się prezentuje profil. Nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Teraz chcę jeszcze sprawdzić jedną rzecz, widzowie. Jeszcze chcę sprawdzić jedną rzecz. Yy, jeszcze raz. Jessie, Jessie, tutaj jest Jessie. I tutaj chcę sprawdzić, widzowie, tą emotkę. Yy, to nie jest ta. Chyba, dobra, wiem już, widzowie, ja naprawdę... Yy, ja, ja już wszystko chyba, chyba wiem. Tu będzie Jessie. Tu będzie, widzowie, Jessie. Czy też nie, bo ja nie, ja po prostu, widzowie, zaraz nie wytrzymam. Yy, nie ma? To ja nie <laughs> ogarniam, widzowie. Ja nie ogarniam. Yy, albo Stu chociaż, no. Jedno albo drugie. Nie ma tego, no to ja, widzowie, nie mam pojęcia już. No to nie jest to, to jest do kupienia. To na pewno nie jest to. To? Nie, <laughs> to też nie jest to. Dobra, widzowie, nie wiem. Spray chociaż, spray weźmy, widzowie. Chociaż spray weźmy, bo ja już naprawdę nie mogę. Yy, zróbmy tak. Tutaj weźmy sobie Zetę. Znajdźmy sobie Zetę, moi drodzy. Znajdźmy sobie Zetę. Jest Zeta. Tutaj sobie znajdźmy, widzowie, yy, FUT. Ok, mamy FUT. I tutaj to G G może być. Tutaj możemy sobie też zmienić, widzowie, na jakieś fajniejsze. Nie wiem na razie na jakie, widzowie, możemy zmienić. SpongeBoba nie mogę, widzowie. Yy, lajka mogę dać. Niech tak, widzowie, będzie. Ale ja chcę serio te odznaki. Ja chcę serio, widzowie, zobaczyć te odznaki. Dlaczego tutaj nie ma... Jest, dobra, widzowie, naprawdę, dobra. Nie, nie komentuję tego. Nie komentuję tego, jest jednak, jest jednak, widzowie. Ej, to Stu też musi być, Stu też... Dobra, jest, widzowie. Takie będę miał teraz odznaki, więc y, Sigiemka, Sigiemka, moi drodzy. A jeszcze na szybko przetestuję ten FUT, jeszcze na szybko przetestuję ten FUT, moi drodzy. Odcineczek trochę dłuższy dzisiaj, ale widzowie, wydałem dwieście gemów, więc docencie to, że jest taki dłuższy odcineczek i że wydałem dwieście gemów. Zobaczę, co będzie pasowało mi lepiej. Chyba będę miał FUT ustawione, bo FUT jest obecne, tak, moi drodzy, FUT jest obecne, więc FUT chyba będę miał ustawione. I tutaj weźmy sobie Stu, tutaj weźmy sobie Stu, teraz weź człowieku znajść Stu, ale Stu tu gdzieś będzie. Yy, tak mi się wydaje, że tu powinien jest, jest Stu.
Tylko gdzie jest ta... Dobra, przypomniało mi się, <laughs> przypomniało mi się, tu będzie, tu będzie jedno gdzieś. Tu jest ta Jessie, tu jest widzowie, tu jest Stu. No i dobra, jak to się prezentuje? Jeszcze jak zrobimy coś takiego. No nie jest źle, nie jest źle. Nawet, nawet, jeszcze jakbyśmy sobie wzięli jakiegoś skinka, widzowie, czerwonego. Teraz nie wiem, na przy-, teraz nie wiem jakiego ja mam czerwonego skina. Jak mamy cztery, moi drodzy. Yy, no poza odcineczkiem sobie po prostu poszukam. Bo teraz to ja, widzowie, naprawdę nie wiem jaki. No chyba, że po prostu... Dobra, <laughs> nieważne. Yy, po prostu mamy, widzowie, nowe emotki. Yy, jestem zadowolony. W sumie to nie pas-, nie wygląda tak źle. Jeszcze jakbyśmy wzięli coś takiego, to też chyba spoko, moi drodzy. Dobra, ja wam dziękuję, widzowie, za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego. Cześć.